Kochani moi pisowscy, pisowscy bracia, spozieram na was w moją telewizornię i zauważam, że tacy smutni jesteście. Ponieważ jesteście smutni, kupiłem wam cukiereczki. Nimm zwei, das ist echte polnische cukierek. Także będę teraz za wami ganiał i wam cukiereczki rozdawał, żeby buźki wam się rozpełniły. Jesteście takie smutne. Powiedz proszę, jak to jest zniszczyć życie Andrzejowi Lepperowi?
Przepraszam bardzo, nie życzę sobie z panem rozmawiać poza salą sądową.
Zniszczyć mu życie?
A co ty tutaj robisz?
Co robię, co robię? Węgiel robię. Drogi jest, nie mamy pieniędzy, wszystko nam Ziobro zabrał, to węgiel robię.
No przecież to jest oszustwo.
Oszustwo, oszustwo. Naoglądałeś się tej k***i T V P Info i wszystko oszustwo. Jak już mówię, że jesteśmy oszustami, to trzeba jakoś nadrabiać straty, człowieku.
Stonoga na pewno nie jest osobą, której moglibyśmy przypisać medal za wzorowe zachowanie. Wśród wielu ludzi uchodzi za kontrowersyjnego wariata, któremu zdarza się powiedzieć także coś mądrego. Dlatego właśnie przedstawię wam dzisiaj pięć razy, kiedy Stonoga totalnie pojechał po polskich politykach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do Zbigniewa Stonogi. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy! Zbigniew Stonoga to jeden z bardziej kontrowersyjnych polskich działaczy politycznych, przedsiębiorca i wideobloger. Początkowo członek Kongresu Nowej Prawicy, z której odszedł w celu założenia własnej partii Stonoga Partia Polska, która zresztą działała niecałe dwa miesiące. Dzisiaj postać wzbudzająca niezwykłe emocje, często nazywany nawet mianem wariata. Zasłynął z niecenzuralnych wypowiedzi w kierunku polityków, w tym publikacji materiałów ich obciążających, chociażby podczas wielkiej afery podsłuchowej. Odbył karę dziesięciu miesięcy pozbawienia wolności, był wielokrotnie posądzany o rzekome fałszerstwa, przestępstwa gospodarcze i oszustwa. Głównym wrogiem Stonogi pozostaje Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości oraz prokurator generalny, o którym spora liczba osób mówi, że obiecał Polakom wiele dobra, a doprowadził do zapanowania chaosu w sądach, przejmując władzę nad prokuraturą, co doprowadziło do powstania afery hejterskiej. Opracował także wiele ustaw, niektóre z nich wzbudziły negatywne odczucia nawet za granicą. Umiał jednak zadbać o bliskie mu osoby, którym zapewnić miał przyjemne posady. Obaj panowie zdają się mieć ze sobą konflikt od dłuższego czasu. Stonoga wielokrotnie zarzucał Ziobrze wykorzystywanie politycznej pozycji do własnych celów i nadużywanie władzy. Stonoga dążył do poniesienia przez Ziobro konsekwencji.
Zmiana rządu w tym całym y, rozmowie jest drugorzędna. Jeśli wyniki Ipsosu się potwierdzą, to mamy Ziobrę w więzieniu. Czy ty wiesz, jak ta perspektywa w moim mózgu się maluje? Mikołaj.
To więcej szampanów niż dwa.
Ziobro w więzieniu, proszę państwa. Znaczy, może być coś pięknego, a wiem, że Donald mu nie odpuści. Wiem, że Giertych nie odpuści. Ziobro w więzieniu.
No właśnie ciekawe, czy Roman Giertych na przykład otrzymał swój mandat.
Jakby mi Zbyszka Ziobrę zamknęli przed domem, to ja sam walę tam do, w bramę, żeby mnie puścili do niego do celi, że chociaż w odwiedziny takie na chwilę.
Ale co, z plackiem?
No, nie tylko z plackiem. Zbychu.
Kto wie?
Czyli będą, <laughs> mamy już zapowiedziane, zapowiedziane odwiedziny. No, szanowni państwo, tutaj
Ostatecznie marzenia Stonogi nie ziściły się, a Ziobro pozostał na wolności, przynajmniej na razie. Los tego polityka nie jest jeszcze przesądzony. Obecnie polityk choruje, a przynajmniej tak informują media. Jak podają, sprawa jest poważna, bo dotyczy raka przełyku, z przerzutami na żołądek. W marcu przeszedł ośmiogodzinną operację, podczas której, jak sam poinformował, usunięto mu sporą część chorych organów. Jest jednak aktywny w internecie, choć względnie mniej niż do tej pory, i publikuje wpisy w serwisach internetowych.
Ziobro decydował się na przesłuchiwanie mecenasa Romana Giertycha w momencie jego zapaści, kiedy stan jego zdrowia stanowił bezpośrednie zagrożenie życia. Zbigniew Ziobro zdecydował się zatrzymać mnie szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w drodze do Centrum Onkologii w Bydgoszczy, kiedy byłem umówiony na zaplanowaną operację usunięcia prawego nadnercza. Nie dokonałem tego, bo mnie zatrzymano. Do dziś się nie zoperowałem. Mam przerzuty na drugie nadnercze. Dwóch nadnerczy u mężczyzny wyciąć nie można, a więc skazany jestem na powolne e, e, umieranie. W, w ostatnim tygodniu doznałem kolejnego, czwartego niedokrwiennego udaru mózgu. Leczony byłem, na szczęście cofnęły się objawy.
Mimo tego, że to potencjalna choroba Ziobry ostatnio przyciąga najwięcej uwagi, jak widać nie tylko jego zdrowie powinniśmy brać pod uwagę. Odnośnie choroby Ziobry spekuluje się, że może być to jedynie sposób ucieczki przed odpowiedzialnością karną. Jak wcześniej wspomniałam, ma on wiele wyraźnych przewinień przez lata swojej kadencji politycznej. Koalicja przejęła władzę, a polityk stracił swoje stanowisko. Miał spore powody do obaw o swoje bezpieczeństwo. A na jednym z nagrań, które obiegły w ostatnim czasie internet, można zauważyć, że pojawiając się publicznie za jego paskiem, widnieje niebezpieczne narzędzie, na które, jak sam powiedział, ma zezwolenie. Jeżeli faktycznie jego choroba jest udawana, to jest to dużo gorsze. Sytuacja pokazuje nam wówczas, iż człowieka tego nie tylko nie obchodzi ludzkie zdrowie, ale i wykorzysta każdą sytuację, byleby była na swoją korzyść. Oczywiście, o ile oskarżenia te są słuszne. Nie jest to jednak jedyna osoba, którą Stonoga próbował zdemaskować. Jedną z nich jest Daniel Obajtek, były prezes spółki P K N Orlen, polityk, działacz samorządowy, menedżer i urzędnik. Obajtek także jest osobą mocno kontrowersyjną, której zarzucano związek z partią polityczną podczas zarządzania spółką, która teoretycznie miała być niezależna od państwa.
Wziąłem dzisiaj na tapetę jednego z pisowskich oligarchów, Daniela Obajtka. Posłuchajcie Państwo, ile ten facet zebrał majątku od czasu, kiedy PiS postanowił zrobić z niego figurę. Był zwykłym chłopcem na posyłki z Pcimia Dolnego. Dziś jest prezesem Orlenu.
A więc, proszę Państwa, prezes P K N Orlen występuje w czterdziestu księgach wieczystych. E, łącznie, jeśli chodzi o obszar nieruchomości, jaki ten facet sobie nabył za czasów, gdy jest prezesem, to sto osiemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. To nie żart. I tak, proszę Państwa, w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku prezes Orlenu kupił wspólnie ze swoją partnerką Pauliną Salą mieszkanie na osiedlu Awangarda na warszawskim Bemowie. Za sto osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych zapłacili tylko milion trzysta.
Obecnie pan Daniel nie jest już prezesem Orlenu, co może mieć duży związek ze zmianą partii rządzącej. Niepokojącym faktem jest ilość pieniędzy, jakimi dysponuje przedsiębiorca w porównaniu do innych ludzi, nawet tych mających spore możliwości finansowe. Warto nadmienić ceny, za jakie mężczyzna kupuje nieruchomości, ponieważ są one naprawdę niskie. Dodatkowo jedynie w zeszłym roku dystrybutor paliw wydał na dofinansowanie służbowego mieszkania Obajtka dwieście dziesięć tysięcy złotych, co jest ogromną kwotą nawet w skali roku. Pamiętajmy jednak, że wyjazdy służbowe sporo kosztują, choć nadal wydaje się być to sporą kwotą. Istnieją spekulacje, iż PiS dogadał się z Orlenem na zatrzymanie cen paliw, by społeczność uwierzyła w stabilność cen i dobrą sytuację gospodarczą tuż przed terminem zbliżających się wyborów. Ten fakt może wskazywać na to, że były prezes miał spore związki z ową partią. Nie zapominajmy także o postępowaniach karnych Obajtka, bo choć ostatecznie je umorzono, zarzuty były konkretne. Zarzucono mu bowiem takie rzeczy jak wzięcie łapówki w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych za czasów bycia wójtem, a także sprzedaży udziałów w firmie Lotos za skrajnie niską cenę, jeszcze w zeszłym roku. Zdaje się jednak, że Stonoga ma problem wobec niemal całej partii PiS. Prawo i Sprawiedliwość jest jedną z najbardziej wzbudzających kontrowersje partii, a jednak ich władza w kraju trwała przez długie osiem lat. Dodatkowo, mimo że nie są już partią rządzącą w naszym państwie, to dalej mają duże poparcie w pewnej części społeczeństwa, choć z drugiej strony liczba ich przeciwników także jest pokaźna. Znajdziemy w nich Zbigniewa Stonogę.
Niech będzie pochwalony Jarosław Kaczyński i Zbigniew Ziobro, już niedługo dziewica. Kochani moi pisowcy, pisowscy bracia, spozieram na was w moją telewizornię i zauważam, że tacy smutni jesteście. Koryto wyschło. No jeszcze parę dni macie, żeby chlapnąć tam ozorkiem. Ponieważ jesteście smutni, kupiłem wam cukiereczki. Nimm zwei, das ist echte polnische cukierek. Także będę teraz za wami ganiał i wam cukiereczki rozdał, żeby buźki wam się rozpędziły. Jesteście takie smutne. Wyglądacie jak Stonoga, jak się obudzi. Na razie.
Sposób, w jaki pan Zbigniew wyraża się o politykach PiSu, jest prześmiewczy, ale drodzy politycy, życie w naszym kraju dzięki wam jest tak drogie, że nie powinniśmy odmawiać nawet darmowych cukierków. Poza tym lepsze słodycze niż Stonoga na karku.
Powiedz proszę, jak to jest zniszczyć życie Andrzejowi Lepperowi?
Przepraszam bardzo, nie życzę sobie z panem rozmawiać poza salą sądową.
Zniszczyć mu życie. Co? I być bezkarny.
Nie życzę sobie, nie życzę sobie z panem rozmawiać poza salą sądową.
Mam nadzieję, że wy pisowcy traficie na wiele lat do więzień. I to już niebawem.
Tekst o więzieniu jest bardzo ciekawy, bo wielu głęboko wierzy w to, że nie jeden z naszych polityków ma coś za uszami, a jednak pozostają bezkarni. Gdyby sprawa dotyczyła statystycznego, przeciętnego człowieka, władze najpewniej traktowałyby go surowiej, ale przecież politycy są nad ludźmi, niczym superbohaterowie w filmach, choć tu ciężko byłoby nazwać kogokolwiek bohaterem. Sporadycznie zdarza się, że Stonoga odbiega od swojego wulgarnego i mało subtelnego stylu bycia, zmierzając w kierunku bardziej wyrafinowanym. Szczególnie w ostatnim czasie możemy odnieść wrażenie, że jego wypowiedzi są nieco mniej bezpardonowe, uzewnętrzniając swoje przemyślenia przykładowo poprzez ironię, chociaż wciąż nie brakuje mu dostrzegalnego jadu.
Proszę Państwa, pamiętajcie, aby dbać o środowisko. Śmieci zawsze wrzucamy do selekcjonowanych, proszę Państwa, kubłów. Pamiętajcie, ochrona środowiska to przyszłość nas i naszych dzieci.
Mała polityczna segregacja śmieci z pewnością przydałaby się naszej władzy, czy to tej poprzedniej, czy obecnej. Czy jest to jednak coś, co powinniśmy sugerować komukolwiek? Pamiętajmy, że politycy to wciąż ludzie, prawda, panie Zbigniewie? Każdy z nas, włącznie z panem, oczekuje szacunku. Rozsądniejszym byłoby chyba wytykanie błędów, niżeli mało znaczące wyzwiska. Z drugiej jednak strony, postawa Stonogi może być nawet zrozumiała. Czasem bez kontrowersji ciężko jest zwrócić uwagę publiczności. Tak samo jak mamy z jakichś powodów problemy z zagospodarowaniem tego, co mamy teoretycznie pod ręką. W Polsce mamy ogromne złoża węgla. Na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wyniosły one blisko sześćdziesiąt pięć milionów ton. Mimo tego wielkiego potencjału i możliwości, by stać się europejskim węglowym mocarstwem, nieszczególnie wykorzystujemy te przychylne nam warunki. Zdecydowanie brakuje nam odpowiedniego zarządcy, który zleciłby wydobycie całego surowca, a następnie pomógł go odpowiednio zagospodarować. Dobrze byłoby także, gdybyśmy zaczęli dbać nie o cudzy, a własny biznes. Już za czasów Prawa i Sprawiedliwości pojawiały się liczne problemy. Teraz, gdy przy władzy mamy koalicję obywatelską, sytuacja zdaje się być nawet gorsza.
A co ty tutaj robisz?
Co robię, co robię? Węgiel robię. Drogi jest, nie mamy pieniędzy, wszystko nam Ziobro zabrał, to węgiel robię.
No przecież to jest oszustwo.
Oszustwo, oszustwo. Naoglądałem się tej k***i T V P Info i wszystko oszustwo. Jak już mówię, że jesteśmy oszustami, to trzeba jakoś nadrabiać straty, człowiek. Czy czysta tona.
Dzisiaj szukamy ekologicznych rozwiązań na wykorzystanie tych źródeł energii, choć może niekoniecznie malujemy kamienie, jak pan Stonoga. Niemcy dyktują nam polecenia, a Tusk zdaje się wykonywać je bez zająknięcia, co powoduje pewne społeczne wątpliwości co do naszej samowystarczalności. Partia, którą aktualnie mamy przy władzy, pragnie całkowitego odejścia od wydobywania węgla na rzecz, jak już wspomniałam, ekologii i tym podobnych zachodnich, nierzadko krytykowanych w pewnych środowiskach wartości. Malowanie na czarno kamieni nie jest jednak raczej rozwiązaniem dla tego problemu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!